W rodzinie Kiepskich nadeszła nowa, dziwna zmiana. Sami zobaczcie.
Walduś, przynieś mi pi pi piwo. Zaczyna się program, zostań gwiazdą, kurde.
Ty, ty, tatuś, i, i tak cię nie przyjmą do tych gwiazd. <laughs>
I, i idź po te piwo i mi nie pyskuj.
Tatuś, piwo się skończyło.
Mniejsza z tym, zaczyna się program.
W tle słychać telewizor.
Hej, czy szukasz pracy, w której się nie narobisz? Dzwoń pod zero zero zero. Walduś, myślisz o tym samym, co ja?
Tak, trzeba kupić piwo. I to jeszcze zimne.
Nie to! Biegiem po telefon.
Ty, ty, tato, ale przecież telefon stoi koło ciebie.
No tak, już dzwonię. Dzień dobry, ulica Ćwiartki trzy cztery.
Godzina dwudziesta druga. Jełopie, co ty wymyśliłeś?
Halinka, spokój, daj spać, dowiesz się rano.
Tymczasem w pokoju Waldka. Ej, Waldek, daj spać!
Bo, bo, bo co, gówniaro?
Jeszcze tego pożałujesz! Godzina dziewiąta. Nagłe pukanie do drzwi.
Otwarte.
Dzień dobry.
Won stąd, czekam na telewizję.
Tak, przybyłem. To ja!
A, to proszę, niech pan się rozgości.
Dziękuję, szukam ochroniarzy.
Ja się nadaję. <laughs>
No dobrze, niech pan coś zaprezentuje.
Cycu, hono tu, zaprezentuj panu coś.
<laughs> Dobra. Walduś pokłócił się z panem Boczkiem. Walduś pobił się z panem Boczkiem. O, gdzie to ja? O, ja cię zaraz... O, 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 o nie, nie zostawię tak tego. Do zobaczenia.
Ech, pójdę do kibelka. Co to za dźwięki? Panie Edziu, co pan tu robi?
Gram se.
Jak to? Won stąd!
Aha, nie ma już emerytury.
Oj, przepraszam. W takim razie ja wracam do domu. E, co tu jest grane? Panie, wynocha stąd. I pani. My z policji jesteśmy. Idzie pan z nami. Co? Jak? Halinka, pomocy! Halinka!
Ciąg dalszy nastąpi.